Hej, hej, witam was ponownie na kanale Co Jest Grane. Wracamy dzisiaj do Path of Exile, aczkolwiek dzisiaj przychodzę do was z takim bonusowym filmikiem, tylko z bardzo krótkim tipem. Chodzi mi tutaj o naszą minimapę, tak? Niezależnie od tego, czy gracie w ten sposób, czy gracie w ten sposób, wiem, że to jest kwestia indywidualnych preferencji. Wiele osób woli grać tak, z minimapą pod naszymi stopami. Ja osobiście wolę jednak mieć tutaj pełen obraz, że tak powiem, cieszyć się grafiką, <laughs> mimo że gra nie jest najnowsza, i wolę mapkę tutaj, ale to nie ma żadnego znaczenia. Czasami słyszałem o tym, że ludzie mają problem z zorientowaniem się na tej mapie. I tutaj chciałem wam pokazać taki trik. Otóż tutaj w U I, w opcjach macie dwa takie suwaki. Jedno to jest Landscape Transparency, a drugie to jest Map Transparency. No i teraz przesunąłem te suwaki w ten sposób i ta mapa wygląda o tak, jak wygląda. Jak dla mnie tutaj widzę dużo mniej. Jest jakby może ładniejsza, ale jest bardziej zaśmiecona według mnie różnymi niepotrzebnymi rzeczami. I wydaje mi się, że z tego wynika sporo problemów. Jeśli sobie te suwaki przesuniecie tak, Landscape Transparency na minimum, natomiast Map Transparency na maksimum, to wówczas macie taki bardzo surowy, bardzo czysty widok, jedynie z bardzo wąską ścieżką, w bardzo wąską granicą dookoła mapy i niczym więcej, żadnego zaśmiecania ekranu i tak dalej. Także według mnie ten widok daje nam dużo więcej, dużo więcej przejrzystości i dużo łatwiej jest się na tych mapach zorientować. Do tego jeszcze mamy tutaj suwak zoomu, to już kwestia indywidualnych preferencji, ale też znam ludzi, którzy grają na dosyć sporym zoomie, szczególnie jak grają w ten sposób. Natomiast ja osobiście wolę, zazwyczaj gram o tak, więc chciałbym mieć tą mapę jak najbardziej oddaloną, żeby jak najwięcej widzieć na tej minimapie. No i to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że komuś to się przydało. Jeśli tak, jeśli podoba wam się to, co robię, to zachęcam do subskrypcji, lajków, dajcie mi też jakiś komentarz, jak macie ochotę. No a my, mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Do tego czasu, jak zawsze, bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.